Kubota Insight Programme to wyjątkowa, unikatowa inicjatywa marki Kubota, której celem jest poznanie opinii użytkowników na temat marki i jej produktów w różnych krajach Europy. W tym celu japońska centrala Kubota wysyła swoich pracowników z zadaniem odwiedzania wybranych państw europejskich, aby spotykać się z użytkownikami pomarańczowych maszyn. Celem jest sprawdzenie, jak ciągniki Kubota są obsługiwane i serwisowane. Kolejnym celem jest zebranie informacji zwrotnych od serwisów i użytkowników. Marka Kubota jest bowiem znana z nieprzerwanego procesu ulepszania zarówno produkowanych maszyn, jak i swojego serwisu. Zebrane informacje po dokładnym przeanalizowaniu pozwalają stale doskonalić konstrukcję i jakość maszyn.
Gościmy dzisiaj w firmie Techmlek na wydarzeniu KIP, Kubota Insight Programme. Jest to 9. edycja tego programu w Polsce i jubileuszowa 15. edycja w Europie. Dzisiaj gościmy w firmie Techmlek, oprócz tego odwiedziliśmy już firmę Adrol. W tym tygodniu zamierzamy również odwiedzić firmę Pilartech. Co jest głównym działaniem KIP? Przede wszystkim jest to spotkanie bezpośrednich przedstawicieli producenta z klientami. Gościmy dzisiaj trzy osoby z Japonii. Są to przedstawiciele działu serwisu, działu części zamiennych oraz przedstawiciel KFM-u, czyli fabryki ciągników rolniczych serii M7. Podczas KIP-u zbierzemy wszystkie opinie naszych klientów oraz dealerów na temat produktu. Zarówno opinie jakościowe, zarówno opinie produktowe, jak i opinie związane z bezpośrednimi relacjami pomiędzy KPL a naszymi dealerami.
Podobnie jak w roku ubiegłym, japońska delegacja przybyła w trzyosobowym składzie. Polskie serwisy i polskich użytkowników ciągników Kubota odwiedzili przedstawiciele działu serwisu, działu części zamiennych japońskiej centrali oraz Kubota Farm Machinery, czyli fabryki wytwarzającej m.in. ciągniki serii M7003.
I'm in Kubota Japan Service Department, and in this KIP activity, I'm team leader for this Kubota members.
Pracuję w dziale serwisu w Japonii. W trakcie Kubota Insight Programme jestem liderem zespołu Kubota. Przeważnie współpracuję z każdym działem, na przykład działem części czy działem sprzedaży. Chciałbym przekazać moje spostrzeżenia, komentarze klientów, ich prośby oraz generalnie informację zwrotną do Japonii.
The customers' comment and request. I would like to feedback to Japan.
W drugim dniu wizyty w ramach Kubota Insight Programme japońscy specjaliści odwiedzili autoryzowany serwis Kubota firmy Techmlek w Pałecznicy Kolonii w województwie lubelskim.
Wydarzenie w obecności pracowników Kuboty z Japonii i w obecności pracowników Kubota Polska. Tegoroczna impreza polega na sprawdzeniu 5 ciągników.
ich stanu technicznego. W dniu dzisiejszym w ciągnikach sprawdzamy, badamy moc, czyli na hamowni robimy pomiary mocy, mierzymy wydatek układu hydraulicznego w ciągnikach, mierzymy i sprawdzamy zbieżność i geometrię przedniego zawieszenia. Na koniec inżynierowie z Japonii robią gruntowny, ogólny przegląd ciągników. Dodatkowo przeprowadzają wywiady i ankiety z użytkownikami tych ciągników.
Kubota Insight Programme to także możliwość poznania cennych opinii bezpośrednich użytkowników ciągników Kubota, a więc osób, które codziennie w różnych warunkach pracują japońskimi maszynami.
Prowadzę gospodarstwo rolne we wsi Mokre w powiecie bialskim. Od 15 roku posiadam Kubotę M60 60 oraz tutaj obecny ciągnik Kubotę M6. Wraz z ojcem prowadzimy 70-hektarowe gospodarstwo o profilu mieszanym. Spotkaliśmy się tutaj ze specjalistami japońskimi, żeby sprawdzić nasz ciągnik. W ciągniku mamy teraz przepracowane około 980 godzin. Do tej pory nie zdarzyła nam się najmniejsza awaria. Ciągnik jest użytkowany dużą przyczepą skorupową o 15 ton ładowności, do tego z ciężką broną talerzową 3-metrową oraz zagonowym 4-skibowym pługiem. Z ciągnika jesteśmy bardzo zadowoleni. Cenimy sobie w ciągniku przede wszystkim niskie spalanie, do tego zwrotność. Zwrotność tego ciągnika jest naprawdę wybitna. Z systemem B-Speed polega to na tym, że koła przedniej osi obracają się z dużo wyższą prędkością niż koła osi tylnej. Przy maksymalnym skręcie powoduje to, że ciągnik ma promień skrętu porównywalny z Ursusem C330.
Prowadzę wraz z rodzicami gospodarstwo rolne o powierzchni około 120 hektarów. Hodujemy bydło mleczne, ras Limousin, mamy własne stado mateczne. Użytkujemy na co dzień trzy ciągniki rolnicze marki Kubota. Najstarszy z nich dobija już do 20 lat. Są to ciągniki dwa poniżej 100 koni mechanicznych, jeden sześcioletni, 150-konny ciągnik. Maszyny, które użytkujemy, są na co dzień pod stałym okiem ekspertów, mechaników z firmy Techmlek. Dzisiaj znajduje się tutaj jeden z naszych ciągników. Mamy okazję skorzystać z fachowych porad prosto od producenta, więc jak najbardziej takie możliwości wykorzystujemy.
Dzielimy się również co do ciągników swoimi uwagami.
Dni otwarte podczas Kubota Insight Programme to również możliwość przekazania użytkownikom maszyn Kubota, jak istotne dla trwałości i niezawodności maszyny jest stosowanie oryginalnych części zamiennych i materiałów eksploatacyjnych z logo Kubota.
Jako osoba odpowiedzialna za rozwój sprzedaży zarówno usług, jak i części oryginalnych, szczególnie rekomenduję zakup oryginalnych części eksploatacyjnych marki Kubota. Dlaczego? Zdajemy sobie sprawę, że są to części na pewno w jakimś stopniu droższe od zamienników, natomiast tylko stosowanie części oryginalnych Kubota gwarantuje długoletnią, bezawaryjną żywotność każdej maszyny marki Kubota, ponieważ te części są sprawdzane, testowane, tworzone przez zespół inżynierów z wieloletnim doświadczeniem, są badane pod kątem właśnie utrzymywania maszyn Kubota w długoletniej żywotności, jak i utrzymania wysokiej jakości, co dla każdego użytkownika maszyny powinno być bardzo istotne, szczególnie w związku z tym, że gwarantuje to utrzymanie zarówno wysokiej jakości produktu, jak i wysokiej wartości w przypadku dalszej odsprzedaży.